Jakie partie mięśni wzmacniać, będąc biegaczem? Zaczynając od dołu. Twoja stopa ma kontakt z podłożem podczas biegu. Za każdym razem jest poddawana dużym przeciążeniu, zwłaszcza przy dużych kilometrażach. Więc trzeba myśleć o tym, jak ją wzmocnić. O jakie mięśnie mi dokładnie chodzi? Stopa, cały staw skokowy, mięsień piszczelowy przedni, czyli przednia część podudzia, łydka, mięsień brzuchaty, który jest na zewnątrz, ale też pod spodem mięsień płaszczkowaty. Idąc dalej, Twoje uda, często też motor napędowy każdego Twojego biegu. Mięsień czworogłowy, mięśnie tylnej taśmy, czyli grupa kulszowo-goleniowa. Idąc jeszcze wyżej, zginacze biodra, mięśnie pośladkowe. Te wszystkie mięśnie w obrębie biodra, kolana czy też stopy, one będą odpowiadać za stabilizację Twoich stawów, za stabilny staw skokowy, za stabilne kolano podczas biegu. Więc nie zapominajmy o mięśniach pośladkowych, one bardzo często niestety są pomijane w treningu, a są bardzo ważnym elementem zdrowych i bezpiecznych kolan. Powiedzieliśmy sobie o mięśniach, którymi masz obudowane nogi, dzięki którym biegasz. Ale idąc dalej, Twój brzuch, mięśnie core, nie tylko mięsień prosty brzucha, ale też mięśnie głębokie, należy o nich pamiętać. Mięsień poprzeczny brzucha, plecy, one będą odpowiadać za to, żeby Cię nie bolał kręgosłup, nie bolał odcinek lędźwiowy podczas biegu. Idąc wyżej, plecy, grzbiet, one będą odpowiedzialne za to, żeby Twoja pozycja była wyprostowana i żeby znowu nie bolał Cię kręgosłup. Klatka piersiowa, ramiona niby nie są związane stricte z biegiem, ale tworzą zamach podczas biegu. Często o nim zapominamy. Tutaj bardziej myślę o biegach krótkodystansowych, sprintach, ale na pewno przydadzą Ci się też te partie mięśniowe, żeby wzmacniać się ogólnie i nie pomijać żadnych mięśni. Jak sam widzisz, przekazałem Ci informację o całym ciele, idąc od stopy, kończąc praktycznie na głowie. Więc trening biegacza powinien być treningiem ogólnorozwojowym, powinien zawierać wszystkie te elementy, czyli powinniśmy się rozwijać bardzo kompleksowo. Dzięki temu Twój bieg będzie zdecydowanie na wyższym poziomie. To jest cykl materiałów przygotowanych przez Hardy Wyższa Forma. Zapraszamy do obejrzenia kolejnych.